Cześć, witajcie, jestem Kamil i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego YouTube'owego projektu Dom za Złotówkę. W projekcie tym relacjonuję Wam od podstaw, od zakupu działki, przez formalności, aż po budowę domu o powierzchni 70 m2, około 110 metrów użytkowych piętrowego, właśnie z jednego z projektów rządowych za złotówkę. W poprzednim odcinku mogliście zobaczyć, jak szalujemy wieniec, jak go zbroimy. Dzisiaj zabieramy się za jego zalewanie, żeby być może jeszcze w tym roku rozpocząć budowę dachu. Jeżeli jesteście ciekawi, jak nam to idzie, zostawcie łapkę w górę, nakarmy algorytmy YouTube'a i zapraszam do oglądania. No i witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku naszego poligonu, naszej budowy projektu Domu za Złotówkę. Nagrywam to jeszcze z samochodu, zanim wyjdę, dlatego że od kilku dni strasznie wieje, strasznie pada deszcz, nie wiem, jak mnie będziecie na zewnątrz słyszeć, a nie będę dwa razy nagrywał, żeby poprawić jakość tego filmu. Więc co, może wyjdziemy już na zewnątrz, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Strasznie popadało, wszędzie mamy bardzo mokro. No nic, jakoś sobie damy radę. Wieje, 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 ale jest ciepło. Przede wszystkim jest ciepło, więc chcemy wylać wieniec, żeby on sobie w ogóle przeleżał przez święta. Dlatego, że przypomnę, za tydzień mamy święta. Więc co my dzisiaj sobie tutaj na warsztat przywieźliśmy? A mianowicie wzięliśmy cement. Mamy cemencik jedynkę, mamy betoniareczkę. Dzisiaj, o, jest brakujący blacik tam na górę, na tym, na wieniec, na szalunek. No i co, Arturek? Zobacz, co tutaj mamy. Dzisiaj Arturek przetestuje pierwszy dzień mój nowy nabytek Fossibota. Zobaczymy, jak się spisze. Masz tu, Arturek, też jeszcze tego All Powersa. Też ci go naładowałem, dlatego że dzisiaj pod betoniarą troszeczkę obciążenia będziesz miał. Co, musieliśmy sobie własną wodę przywieźć, chociaż widzę, że wody to mamy tutaj dzisiaj od groma, więc jakbyśmy sobie troszeczkę wiadrami nazbierali, byłoby łatwiej. Przygotowałem raszpelki na dzisiaj, tak więc skakuję na górę od razu raszpelki na szalunek poprzykręcam. No i co, Artur, będziesz mieszał zaprawę i wrzucał mi tam na górę, nie? Moi drodzy, jaką będziemy robili konsystencję zaprawy? A już Wam mówię, jaką recepturę. 3, 2, 1, 0. <laughs> Czyli tak, pół wiadra wody, Dobrze mówię? Przepraszam. Tak, pół wiadra wody, jedno wiadro cementu, dwa wiadra piasku i trzy wiadra żwiru. Żwirek mamy o takiej gradacji 5 do 15 mm, więc powtórzę jeszcze raz. Pół wiadra wody, jedno wiadro cementu, dwa wiadra piasku i trzy wiadra żwiru. To będzie bardzo dobra mieszanina na nasz wieniec. No to co, ja się wsuwam tam na górę. Zimno nie jest, ale strasznie wieje. Nie wiem, czy w tym tygodniu nas Arturek troszeczkę nie przewieje, co? Miejmy nadzieję, że nie, ale jak to wylejemy, to będziemy mogli po świętach dalej działać. Jak nie wylejemy, to będziemy może mieli problem, jak śnieg spadnie. Dobra, to działamy. No i z jakichś tam odpadków właśnie tej płyty, które mi pozostawały, powycinałem sobie właśnie takie raszpelki. Wszystko powycinałem na 28,5, dlatego że ścianę mam na 24 cm. No i tutaj jakieś tam 2,2 mam grubość płyty. Wobec czego idealnie 28,5 wiem, że będę miał dystanse. Może to jest tak prawidłowe. Sorry, to jest nowa kamera, jeszcze uczę się jej obsługiwać, więc z tym ustawianiem obiektywu. No i jeżeli będę przykręcał i jednocześnie, zobaczcie, naciągał sobie te końcóweczki, no to wymiar szalunku sam będzie mi się ustawiał. I biorę, wkręcam dwa wkręty, tak jak tutaj, w rozstawie co pół metra. I to będzie całe szalowanie mojego wieńca. No i dobra, wszystkie raszple już mam pozakładane dookoła. O, może tak będzie lepiej widać. No i co? Zabieramy się za zalewanie tego wianuszka. Moi drodzy, pytaliście mnie, dlaczego zdecydowałem się na ręczne zalewanie wieńca. No jest kilka powodów, za i przeciw. Pierwsze co, nie muszę tego szalunku robić tak bardzo porządnie, jakbym musiał go zrobić, kiedy oczywiście bym zalewał go gruszką. Mogę delikatnie sobie go zalewać, delikatnie sobie zagęszczać, więc to jest taki troszeczkę plus. Na pewno wyjdzie to taniej, jeżeli kupując beton towarowy. Musiałbym zamówić gruszkę, gdzie 700 zł to jest za sam przyjazd gruszki, nie licząc betonu. Betonu jest na tyle mało, że nie wiem, ile tego betonu by zostało <laughs> w ogóle w tej gruszce. Więc no towarowego też nie zamawiam. No jedyny minus jaki jest, no trzeba się napierdzielić troszeczkę, trochę tego betonu tutaj będziemy musieli wrzucić. No ale co, zaleje się i będzie zrobione. Tak więc mamy godzinę 10, zobaczymy, ile nam się zejdzie z zalaniem. Zaczynamy.
Chyba dzisiejszego odcinka to Wam tak pięknego nie nagram w timelapsie, ponieważ no jest okrutna pogoda. Strasznie pada, co chwilę przerywamy zalewanie. Mam nadzieję, że nie rozrzadzi mi tego betonu. Jesteśmy w tym momencie. Tak, tą część mamy zalaną. Tutaj, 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 tutaj. No i drugie okno sobie w tym momencie zalewam. Na pewno wielu z Was już ma pewne przemyślenia, że Kamil, nosisz na głowie wiadra z betonem. Spokojnie, jak się w głowie nic nie ma, to to nic nie boli. Więc można tą głowę chociaż do tego wykorzystać. Dobra, trochę się uspokoiło, więc lecę dalej. No i dzień dobry, moi drodzy, dnia drugiego. Dnia drugiego, ponieważ wczoraj <laughs> nie skończyliśmy wieńca. Nawet połowy jego nie zrobiliśmy, dlatego że tak się rozpadało, że wystraszyłem się, że to mi wszystko zaraz ścieknie. I tak zobaczcie, jak to wszystko po murze idzie. Poszło. No niestety, no nie mam szczęścia do pogody. Trochę mi z góry to wszystko wypłukało. Zobaczcie, cały żwir jest na górze. Może wejdę sobie troszeczkę wyżej. No ale co, no mamy jedną stronę, tamtą ściankę mamy zrobioną. Ja Wam troszeczkę przybliżę może. Całą tą ściankę mamy. No i jedną tą całą długą tutaj. No i co, dzisiaj zabieram się za dolewanie drugiej części. Ja Wam pokażę, jak ja zakończyłem ten wieniec, żeby móc dzisiaj sobie go dolewać. W taki oto sposób.
O, powiem Wam, że mam trochę problemy z obsługą tej nowej kamerki. Zobaczcie, częściowo jest dolany, żeby w tym miejscu się połączyły z wczorajszy i dzisiejszy beton. On nie jest jeszcze, zobaczcie, on nie jest jeszcze stwardniały, więc spokojnie mogę sobie go tam dolewać, ale tak, dolne pręty muszą być zalane, górne pręty muszą wystawać, więc ta nadlewka musi się połączyć właśnie na tych prętach. Nigdy na narożach, naroża trzeba zawsze przelać, co by się nie działo, nigdy nie można kończyć na samym narożu. No i co, lecimy. Ta strona i frontowa, tak żeby dzisiaj po prostu już ten wieniec mieć zalany, ponieważ zbliżają się święta, chciałbym, żeby z tydzień czasu sobie ten wianek poleżał, bo na nim będę opierał strop, na nim będzie, no wiadomo, dach, więc niech sobie z tydzień czasu odpocznie, zanim przejdziemy do kolejnych tam etapów pracy. No dobra, pomalu, pomalu nam się piasek kończy, a dopiero zalewamy pierwsze okno. Trzeba będzie niestety piasku domówić. Ile, Arturek, betoniarek dzisiaj zrobiłeś? Ile dzisiaj betoniarek zrobionych jest? Z szósta? Zobaczymy. Dzisiaj przywieźliśmy naładowanego Fossibota. Zobaczymy, ile jeszcze ma procent. 70%. Nie wiem, czy widzicie, betoniarka obciążona tym, co Artur teraz rzuca, pobiera 400 watów, więc tak naprawdę przy tej pojemności tego Fossibota, no to 5 godzin, 6, dobrze liczę tak na szybko, w pełni obciążona betoniara może chodzić. Nasz nowy nabytek, jestem z niego jak na razie zadowolony, zobaczymy. Zostawiłem dzisiaj baterię dodatkową. W ostatnim filmiku Wam opowiadałem, że tego Fossibota nabyłem, baterię dostałem gratis od Geekbuying. No i co, jest kupon rabatowy, jeżeli ktoś by chciał sobie go kupić, 8 stówek. Naprawdę dobra kasa, jakby ktoś chciał sobie zaoszczędzić właśnie na takiej stacji. Więc na razie sobie pracuję, wszystko gra, Artur miesza, ja idę na górę. Tak to, moi drodzy, ten domek na chwilę obecną sobie wygląda.
No i wiadereczko za wiadereczkiem i na górę sobie wchodzę. Moi drodzy, domyślam się, że pewnie nie jedna osoba już tam w komentarzach by chciała napisać, albo napisze, bo nie dotrwa do tego momentu filmu, dlaczego ja tego nie zagęszczam, że buława kosztuje 170 zł, że mógłbyś sobie wibrator wziąć i zagęścić to po ludzku. Moi drodzy, wibrator jak najbardziej się nadaje na jakieś tam duże przemysłowe budowy, ale nie na domki jednorodzinne. Przecież ja mam buławkę, widzieliście jak robiliśmy teriwę. Słuchajcie, ja sobie zagęszczam na dole tą pierwszą warstewkę w ten oto sposób patyczkiem. Bardzo ładnie, on mi się tam rozpływa. Tradycyjnie młoteczkiem popukam. Tradycyjnie, żeby ona się tam... O, zobaczcie, jak ładnie się rozpływa w rogi. I to jest fajne zagęszczenie wieńca. Słuchajcie, ja bym tu wibratorem więcej szkód narobił niż pożytku. Po pierwsze, jakbym włożył tu wibrator, to ten szalunek na momencie by mi po prostu rozpieprzyło na boki. Musiałbym porządny robić szalunek. Robiąc porządny szalunek, też byłoby to czas, pieniądze, strata przede wszystkim czasu. Takie popukanie sprawia, że ta woda przesuwa ten beton tam, gdzie powinna i tyle. Jeżeli komuś zależy na robieniu, na tym, żeby pęcherzyków powietrza nie było, ja wam pokażę, bo właśnie rozszalowałem kawałek już mojego szalunku. No i zobaczcie sobie sami. Widzicie te mikropęcherzyki powietrza? One dokładnie takie same są jak w prefabrykatach, które niby są bardzo porządnie zagęszczane przez firmy na wibroprasach i tak dalej. Takie same są te pęcherzyki. I nie pozbędziemy się ich nawet buławką. Jeżeli byśmy chcieli się ich pozbyć, musielibyśmy po prostu zrobić to próżniowo. Coś na to nałożyć i wyssać je. Po prostu tego się tak nie da. Więc buława sobie leży tam, a mi wystarczy młotek i kawałek deseczki. Równie będzie dobrze. No i dobra, mam już tutaj tą belkę zalaną. Zalewamy ostatnią część, jestem gdzieś mniej więcej tutaj, tak żeby się połączyć. W razie jak braknie piachu, to pojadę szybko, kupię gotowej zaprawy i połączę tutaj. A w międzyczasie, kiedy Artur robi zaprawę, ja już pomału zaczynam to zdejmować. To, co wczoraj wylałem, wygląda sobie w ten sposób. Dlatego, że pamiętam w dwóch miejscach, jak za mocno młotkiem przypierdzieliłem i za mało może wkrętów też dałem, to w dwóch miejscach mi tutaj tak o pół centymetra odjechało. Z zewnątrz to mi nie przeszkadza, bo elewacja będzie, ale wewnątrz ja będę chciał jak najbardziej cienkowarstwowe tynki zrobić, więc od razu sobie to delikatnie, to już jest na tyle twarde, że jest ciężko coś z tym zrobić, ale mam już zużytą, zdewastowaną tarkę. Od razu sobie za pamięci od ręki przeszlifuję właśnie takie nierówności, żeby potem przy tynkowaniu nie mieć problemów.
No i dobra, wieniec mamy już prawie zalany, bo zbrakło nam dosłownie ze dwóch, może z trzech wiaderek. A właśnie Artur dorabia towar, zobaczcie sami. No i tutaj nam dosłownie jedno, drugie, trzecie wiaderko i będzie po temacie. No i wieniec wygląda sobie w ten sposób. Ja już tam częściowo zacząłem rozszalowywać to, ale co, nie obeszło się bez małej wpadki. Mianowicie już Wam mówię, co się wydarzyło. Arturek zaczął mi już tutaj pod koniec troszeczkę zbyt mokrego towaru urabiać. Ja sobie zdaję sprawę, zmęczenie i tak dalej. A ja też już bym chciał to skończyć, też już jestem troszeczkę zmęczony. No jak jest za mokry, no to szczerze mówiąc pożałowałem tutaj wkrętów. Teraz dopiero zacząłem ratować sytuację. No i mi się tutaj rozjechało. Nie wiem, czy to zobaczycie. Zobaczcie, tam prawie o centymetr. Tak więc co, jutro od razu będzie rozbieranie, jak to tylko wyschnie. Rozbieranie trzeba będzie to też przytrzeć, tak samo jak zrobiłem to z tamtej strony. Słuchajcie, jeżeli ktoś by chciał powtarzać ten szaluneczek, ja już nie pierwszy raz tego typu szalunek robiłem, taki prosty szalunek, ale szczerze mówiąc pierwszy raz się pokusiłem o wylewanie nadproża razem z wieńcem. No i dlatego mi wyszło to, też jest to jakieś dla mnie nowe doświadczenie, że no ilość tego betonu to jest naprawdę bardzo duża. Więc słuchajcie, jakby ktoś chciał to powtarzać, to niech sobie jeszcze tutaj z tej strony, o może podniosę, jeszcze z tej strony przykręci pionowe, może będę miał jakąś raszpelki, o. Zobaczcie, tylko ona będzie za długa, ale w ten sposób jakby ktoś sobie raszpelki przykręcił pionowe, wewnątrz oczywiście, i dokręcił jeszcze do dna, to to się na pewno będzie już mocno trzymało. No u mnie się wydarzyło, no ale nie ma budów idealnych. Zobaczcie, odeszło, no grubość płyty odeszło. Jutro będzie po prostu skrobanie tego. Jak tam, panie Arturze, zadowolony z dzisiejszego i wczorajszego dnia? Proszę się uśmiechnąć ładnie, pomachać. <laughs> Co? Mięśnie, pokaż mięśnie, pokaż mięśnie. O kuźwa, są, ty, są. No i dobrze, mamy to zrobione. No i co? Kilka dni sobie odczekamy, nie będziemy tu przyjeżdżać. Chociaż moglibyśmy jutro to rozszalowywać, ale damy sobie spokój. No i zaczynamy spisywać potrzebne materiały na dach. A ja jeszcze jestem ciekawy, ile to w ogóle dzisiaj tego prądu poszło. Zobaczcie, 47% zostało energii w Fossibocie. No, czyli praktycznie to samo co Co w Allpowersie do tej pory. Dobrze, działa, nic się nie dzieje. Właśnie miał działać tak, jak powinien działać. No dobra, moi drodzy, wieniec wylany, odcinek o wieńcu zrobiony. Nie było podsumowania w poprzednim odcinku, nie było chyba w dwóch poprzednich odcinkach, więc w tym odcinku robimy sobie już podsumowanko, ile mnie to wszystko kosztowało. Tak więc przechodzimy do podsumowania. No i witajcie, moi drodzy, w kolejnym podsumowaniu finansowym. Nie robiliśmy podsumowań przez dwa ostatnie odcinki. Obiecałem, że zrobię Wam to podsumowanie, jak wylejemy wieniec. Tak więc mamy kwotę z poprzedniego podsumowania. To jest kwota, którą wydałem przez ostatnie 4 miesiące, od kiedy prowadzę ten projekt. Tak jak powiedziałem, nie będę rozdrabniał się na koszt zakupu działki, na koszta budowy. Jest to pełna kwota. No i co? W tym podsumowaniu dochodzą nam strzemiona. Za strzemiona zapłaciłem 240 zł. Znowu zamówiłem je przez internet, fajnie przyszły praktycznie na drugi dzień. Dochodzi mi pręt dwunasteczka. Pręcików już nie pamiętam, ile było kupione, ale mniej niż ma cały wieniec, dlatego że trochę prętów zostało. Za dwunasteczkę zapłaciłem 380 zł. Przychodzi cement. Cementu kupione było 33 worki, wykorzystane 30, za worek 20 zł, cement jedyneczka, 600 zł tutaj mamy. Mamy plastyfikator zimowy, za plastyfikator zapłaciłem 30 zł. Dodawaliśmy, może Wam nie pokazywałem, ale dodawaliśmy troszeczkę włókna, za włókno 15 zł, też przez internet najtańsze włókno. Piasek, wywrotka, którą widzieliście na filmie, to był koszt 200 zł. I o dziwo zostało tego piasku jeszcze może staczka. Ja się bałem, że już będę musiał domawiać, a jednak piasku wystarczyło. No i co tu? Chyba to już wszystko, jeżeli chodzi o wieniec. Takich rzeczy właśnie jak te płyty, nie płyty nie liczę, dlatego że miałem je, już je zniszczyłem, ale może jeszcze na jakiś tam szalunek kiedyś do czegoś się przydadzą. No tak, no i w tym odcinku muszę też doliczyć koszt zakupu banku energii. Zakupiłem Fossibota, dlatego że złożyłem dokumentację o przyłącze energetyczne. Dowiedziałem się, że najwcześniej będę miał je za 1,5 roku. Przyłącze oczywiście będę miał, dlatego że nagrałem Wam poprzedni odcinek, w którym omówiłem Wam, w jaki sposób ja będę zasilał swój dom. Może od razu powiem, żeby zakończyć to, a za chwilę Wam dopowiem. Za Fossibota zapłaciłem, słuchajcie, 6400, wchodząc na stronę Geekbuying, on kosztuje 7 coś, ale wpisujemy tam kod, mamy minus 850 zł. Ja również też tak zrobiłem, zapłaciłem 6400. No i podsumowanie tego odcinka na tą chwilę wynosi kwota taka. Wracając, słuchajcie, do magazynu energii. Nakręciłem Wam filmik, puściłem go kilka dni temu, w jaki sposób będę zasilał swój dom. Ja już na tym etapie, robiąc więźbę, będę musiał używać więcej tych narzędzi stolarskich i tak dalej. Za chwilę wystartujemy z wykończeniówką, tego prądu potrzebujemy już więcej. Wolę póki dzisiaj dysponuję możliwościami już na tym etapie zakupić ten magazyn. Ja szanuję wszystkich, którzy tam piszą w internecie, że mógłbym kupić jakieś tam baterie 15 kW po samochodach elektrycznych, do tego inwerter, panele i tak dalej. Słuchajcie, rozumiem, szanuję, w stacjonarny sposób jest to jak najbardziej ok. Ja potrzebuję magazynu mobilnego, którego biorę pod pachę, jadę na budowę, odpalam spawarkę, odpalam betoniarkę i on po prostu sobie funkcjonuje. Nie potrzebuję stacjonarnych, nie potrzebuję inwerterów. Dobrze wiecie, że w zimę same inwertery, kiedy nie ma słońca, pochłaniają ponad 1,5 kilowatogodziny prądu dziennie na samą ich obsługę i nie ładują nawet magazynu. Dla mnie koszt o 2000 czy tam 1,5 tysiąca więcej od tradycyjnych magazynów, żeby zakupić właśnie taki przenośny magazyn energii, jest o wiele lepszym rozwiązaniem, bo mam go mobilnego, niż musiałbym kupować, niż robić coś na stałe i nic z tym nie mogę zrobić. Ja powiedziałem, ja szanuję magazyny, które są normalne, mi jest akurat taki potrzebny, taki kupiłem, to jest moja decyzja, to jest mój magazyn i tyle. Jak ktoś ma ochotę sobie go kupić, to niech wykorzysta kod rabatowy mojego partnera i może sobie go wziąć. Natomiast jeżeli nie, to nie. Ja musiałem zakupić, dlatego że on mi jest dzisiaj potrzebny, potrzebuję więcej prądu już na tym etapie, a później będzie po prostu tylko wmontowany w budynek i będzie wykorzystywany. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o zakupy tego tygodnia. Mam nadzieję, że coś jeszcze zrobimy przed świętami na budowie, ale się raczej nie zapowiada. W tym momencie muszę zabierać się za obliczanie drewna potrzebnego mi na dach. Sam wieniec musi troszeczkę też odpocząć, dlatego że na wieńcu będę opierał strop, więc troszeczkę takich cyrków będzie. Na pewno do świąt już z budowy nic nie zobaczymy. Dlatego chciałbym Wam życzyć, moi drodzy, zdrówka przede wszystkim. Zdrówka, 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 dużo cierpliwości, mniej stresu, bo wszyscy jesteście bardzo zestresowani. Mniej stresu, no i co, zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. No i wszystkiego dobrego w nowym roku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!